Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Muzeum Ziemi Puckiej, gospodarza tego miejsca na corocznym święcie chleba i miodu. Jest to w sumie zwieńczenie naszych imprez sezonowych. Po Kranzbalu duży festyn regionalny, ten skierowany głównie jako podziękowanie za plony. Chleba i miodu nie mogło zabraknąć na naszym festynie. Chleb się wypieka, mamy pokazy wypieku chleba w piecu chlebowym, więc tradycyjna receptura, wykonany w tradycyjny i wypiekany w tradycyjny sposób. Oczywiście również gościmy tutaj miodarzy, pszczelarzy, którzy promują i sprzedają przede wszystkim miód, ale też i inne produkty pszczele, bo pamiętajmy, że pszczoły to nie tylko miód, tak? To też szereg innych produktów, także ważnych dla życia i zdrowia człowieka i z nimi można na te tematy porozmawiać. Staramy się gościć tutaj no właśnie rękodzielników, którzy prezentują swoje wyroby, haft kaszubski, mamy wikliniarstwo, mamy tabacznictwo, mamy smaki kaszubskie, czyli koła gospodyń wiejskich prezentujące właśnie tradycyjne potrawy. Pokazujemy również wypiek wafli na wafelnicach tradycyjnych, czyli takich wypiekanych na piecu węglowym, na żywym ogniu, więc myślę, no, moc atrakcji i każdy znajdzie coś dla siebie.
Ja witam serdecznie z ogromnym zapasem wdzięczności i cieszę się, że ja codziennie w gminie Gniewino mam za co dziękować właśnie mieszkańcom gminy. Kochamy symbolikę chleba i miodu i nie ma bardziej odpowiedniego miejsca w naszej gminie, choć wiele jest pięknych sołectw, niż właśnie Nadole.
Dziś Dzień Chleba i Miodu. Jesteśmy tu na zaproszenie Muzeum Ziemi Puckiej. Dziś częstujemy wędzoną szprotą. Podobno to się nazywa również kaszubską frytką, więc serdecznie zapraszamy na nasze stoisko. Mamy też przygotowane warsztaty z malowania wzorów kaszubskich na brzozie oraz quiz. Quiz dla dzieci, quiz dla dorosłych. Jest to quiz wiedzy o Nordzie, więc mamy nadzieję, że i turyści, i mieszkańcy będą zadowoleni z naszego stoiska.